Świąteczna pomoc od Caritas diecezji sandomierskiej trafiła do ubogich i bezdomnych osób. Około 40-kilowe kosze wypełnione żywnością trafiły do placówek wspierających osoby samotne i bezdomne. Przekazane produkty zostaną wykorzystane przez te instytucje do przygotowania wielkanocnych potraw. To olbrzymia pomoc, przyznają przedstawiciele obdarowanych placówek.
Bardzo duża. Dla nas sam symbol i dostaliśmy taką pomoc również z okazji Wigilii Bożego Narodzenia od Caritasu. Dzisiaj też widzimy, dla nas są kosze przygotowane i to nie jest jedyna pomoc, jaką otrzymujemy. Otrzymaliśmy też taką pomoc przepiękną jeszcze rok wcześniej. Caritas organizował dla nas zbiórkę środków chemicznych, pampersów, dla naszych podopiecznych i dla naszego domu ogromna pomoc. Zwłaszcza, że my utrzymujemy się tylko z opłat za pobyt. Nie mamy żadnego dofinansowania i to jest ogromne. Każdy dar serca jest dla nas ogromnym wsparciem i pomocą.
Spotkanie w Zakładzie Aktywności Zawodowej w Sandomierzu zwieńczył wspólny świąteczny obiad. Przy wspólnym stole zasiedli podopieczni schronisk dla bezdomnych z Tarnobrzega, Sandomierza, Rudnika nad Sanem i Lipowej koło Opatowa. Takie wspólne spotkanie jest niezwykle istotne i odgrywa bardzo ważną rolę, powiedział biskup diecezji sandomierskiej ksiądz Krzysztof Nitkiewicz.
Stół z posiłkiem odgrywa w czasie Triduum Paschalnego i w ogóle w czasie świąt dużą rolę, bo przecież ostatnia wieczerza, już sama nazwa na to wskazuje, połączyła Chrystusa z uczniami właśnie przy spożywaniu kolacji. Ona miała wymiar taki szczególny, rytualny nawet, ale jednak był to posiłek. I później po zmartwychwstaniu Pan Jezus spotyka swoich uczniów również przy posiłku. Stąd posiłek łączy, dodaje siły. Ten posiłek jest symbolem Eucharystii, jest symbolem zmartwychwstałego Chrystusa. W polskiej tradycji wielką rolę odgrywa śniadanie wielkanocne i chcemy zaprosić na nie wszystkich. Nie ma takiej możliwości, więc przynajmniej symbolicznie gromadzimy się dzisiaj tutaj w siedzibie Caritasu, żeby złożyć sobie życzenia i spożyć razem te świąteczne specjały.
Dyrektor Caritas Diecezji Sandomierskiej ksiądz Bogusław Pitucha podkreślił, że taka forma pomocy nie tylko pomaga, ale przede wszystkim łączy ludzi.
Z tego względu, że przede wszystkim jest to wyraz takiej łączności i jedności i myślę, że czas świąt wielkanocnych sprawia, że też przede wszystkim, że się nie czujemy sami, że ktoś jest, kto o nas pamięta, kto o nas się troszczy i jest to taki gest symboliczny, bardzo, ale bardzo przede wszystkim budujący i wzmacniający, gdzie nieraz są trudne sytuacje życiowe, nas zniechęcają do codziennego życia, do codziennego funkcjonowania, a takie okazje nas wspólnie wzmacniają i umacniają nasze więzi.
Indywidualne pakiety z najpotrzebniejszymi produktami na świąteczny stół Sandomierska Caritas przygotowała także dla osób znajdujących się w trudnej sytuacji materialnej. Katarzyna Kaszluga, STV Info.